Witam, z tej strony Manaick i wracamy do Mirror's Edge. Tak, skończyliśmy już zabawę z pewnym D L C. Tym razem wstęp jest bezproblemowy. E, co było w poprzednim odcinku? W poprzednim odcinku e, próbowaliśmy się dostać do Scyzora, żeby dowiedzieć się czegoś o mordercy Pope'a, tego polityka. E, przedzieraliśmy się przez kanały, e, umijaliśmy zabijania, e, zabijania jakichkolwiek policjantów. Jednemu snajperowi złamaliśmy tylko nos. E, no i teraz idziemy dalej. Teraz powinniśmy, powinniśmy się zbliżać do Scyzora, także zaczynamy. No i jest i Scyzor. I sekwencja z gonieniem. A, gonimy Scyzora, gonimy. Gonimy Scyzora. Yep. Przetaczamy się, spadamy, idziemy. Scyzorku, Scyzorku, chodź tu do mnie. Wow. Trochę mi to nie wyszło. No gdzie on tam ucieka? Wracaj! Wracaj tu, to nie jest zabawne. Wow, wow. Przetaczamy się. Wow, ale zrąbałem. Ale... Gdzie on uciekł? Tam uciekł. Wow, ale ma nad nami przewagę. Ale zobaczcie, czekam. Chcę, żebyśmy go znaleźli. No, złapaliśmy się na szczęście. Wracaj tu! Jezus, jaja sobie z nas robi. Zaraz ja się zdyszę, ona tak dyszy. Ale to był ślizg, tylko po co? A gonimy go przez budyneczek. No, punkt zapisu był, także tu może się coś ciekawego zdarzyć. A, następna winda. No, to teraz posłuchamy muzyczki.
Faith, gubisz go.
Ogólnie zauważam, że podoba wam się ta seria, podoba wam się seria z Mirror's Edge. Fajnie by było, gdyby wydali dwójkę, co wy na to? To by mogła być naprawdę dobra gra. No, oczywiście przerywnik, jak żeby inaczej. Gonimy przerywnik. O, pum. Uuu. Chyba mu się nie udało. Chyba to nie tak miało wyglądać.
Przedostaniesz się jakoś do niego?
Jasne, że się przedostanę. Chciałbym jeszcze wiedzieć jak, ale się prze... Hmm.
Próbujemy? Próbujemy. Niżej jak na chodnik nie upadnę. Wow, boom. Exactly. Ależ to było niesamowite. Trochę za wcześnie puściłem drugą. Uuu. Tak. I jeszcze raz, i jeszcze raz. I biegiem, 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 biegiem. O, pięknie. Cudownie. I cudownie. Dobra, wspinamy się. Co prawda wydaje mi się, że idziemy w trochę inną stronę, ale no to jakby jest mniejszy szczegół, jak dojdziemy tam, gdzie idziemy. Gdziekolwiek to jest, to popracujemy nad tym, żeby to było w odpowiednią stronę. Wow. Le, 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 le. Dobra, próbuję przeskoczyć. Udało się. Mhm. Mhm. Wow. Za wcześnie trochę, ale idziemy, idziemy dalej. Nie poddawaj się, Faith. W tobie jest cała nadzieja. Uhu. Dobra, tam wyżej chyba mogliśmy wskoczyć, ale nam się to nie udało, trochę spadliśmy. O, metro. Metro, metro, coś, coś było tu z metrem. Tylko co? O, wejście. Idziemy. I przerywnik kolejny. Także słuchamy, co się dzieje z fabułą. Cześć, Cezarku.
Wiem, po co tu jesteś.
Powiedz mi, co Ikar ma wspólnego z morderstwem Pope'a?
Ponoć pies go zdjął.
To źle słyszałeś.
Lubisz wrestling? Pope lubił wrestling. Bardzo. Nawet zatrudnił byłego zawodnika do ochrony. Travis Barfield, dawniej znany jako Robert.
Dokądś to zmierza?
Robert, zbir, co miał szczęście. Ludzie bywają zbyt głupi, by znać swoje miejsce.
Piękna jest ta gra aktorska.
Chcą pływać w dużym stawie. Nie widzą, że są tam grubsze ryby. Moja rada, zacznij od tej kupy mięcha. Miłego polowania, Faith.
Tak. No to z parkouru przenosimy się na wrestling.
Nie wiem, czy warto iść prosto do Roberta.
Nie, zobaczę się z Millerem.
Co ty robisz, Faith? Powiesz mu o scyzorze?
Jeszcze nie, wciąż jest gliną. Nieważne, co mówi Kate.
Idziemy do Millera w takim razie. Wczytywanie kolejnego rozdziału. O, filmik.
Widzisz go?
Tak, idzie do samochodu.
Bierz go!
Porucznik Miller? Jestem Faith, siostra Kate.
Nie wspominała, że ma siostrę.
No tak, o nas w ogóle się nie mówi. Powiedziała, że jak coś pójdzie źle, mam pana znaleźć.
Została aresztowana.
A czy ty nie jesteś podejrzaną, która uciekła z miejsca zbrodni?
Oj, tam szczegóły.
No cóż, pamięć mnie zawodzi, gdy mam spluwę przed twarzą.
Wiem, kim jesteś.
Właśnie, lepsza jest wódka.
Została wrobiona, wie pan.
Przed twarzą.
Wiem, że Kate nie jest zdolna do czegoś takiego.
Na sto.
Ale kapitan zadaje trudne pytania. A ja nie mogę się z nią skontaktować.
A co pan wie na temat niejakiego Ikara?
Bo co?
Tutaj o tym mowa. Pop miał to w dłoni. To z jego pamiętnika.
Zabrałaś dowód.
Kate to moja jedyna rodzina. A wielu z przyjaciół nie żyją zbyt długo.
Tak, dlatego zabieramy dowód i utrudniamy śledztwo.
Jeśli tam trafi, to wyrok śmierci.
Bo policja tu jest nieskrępowana.
Nie powstrzymam cię. Jestem tu w imię Kate.
Po prostu prywatna.
Ale wielu ludzi będzie próbowało.
Mniej lub bardziej.
A ja powstrzymać ich też nie zdołam.
Bieganie to moja specjalność.
Hmm. Trzeba przyznać, że atmosfera tak gęsta, że aż się kisiel zrobił. A. A na koniec filmiku. To teraz chyba do Rockburna będziemy szli, do tego wrestlera. Tak by jakoś to wychodziło. Hop, hop.
Rob Byrne ma biuro w firmie Z Barfield International Shipping przy stacji metra Riding Park.
No.
Szukaj dużego szyldu na szczycie budynku, to ułatwi sprawę. Widziałem raz Robburna w akcji. Jakiemuś biedakowi złamał rękę, a sędziego pociągnął z dyńki. Jeśli Robburn rzeczywiście ma coś wspólnego z zamordowaniem Pope'a i wystawieniem Kate, to nie będzie chciał rozmawiać, tylko zabijać.
Tak, bo jak wszyscy wiemy, wrestling jest na tyle, na tyle realistyczny, że takie rzeczy naprawdę mają miejsce. Bo to nie jest nic... O, już się bałem, że tu nie ma nic. To nie jest nic oskryptowanego. Osobiście nic nie mam do wrestlingu, ba, nawet sobie mogę czasem pooglądać, chociaż ostatnio mi się mocno znudził. No ale na takiej samej zasadzie pooglądać jak jakiś film. No nie sport, jak to niektórzy, zwłaszcza ci krytykujący, odbierają. O, że to nie jest sport, nie jest sport. No pewnie, że to nie jest sport. Tak samo Karate Kid nie jest... No, dlaczego tu nie mogę wejść? A tam przeskoczysz? Nie przeskoczysz. Noż... Ja nie mogę. O. Dobra. Seria faili to seria faili. To lubimy. E, tak samo jak Karate Kid nie jest przecież żadnym wytycznym co do tego, jak wyglądają sztuki walki. Po prostu od filmik. Rozrywka. I tyle. Dla każdego coś miłego, jak to mówią. E, pu, pu, pu. My chyba tam teraz mamy iść. O, nie wiem, czy to dobry pomysł tam skakać. A, ale się przytoczyli. Wow, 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 wow. Dobra. Może i pomysł był dobry, wykonanie trochę kiep-, bardziej kiepskie. E, no ale...
To szczegóły. Dobra. Mhm, mhm, mhm. Aha, dobra. Czyli tutaj... O, oczywiście. W ten sposób, w ten sposób, jak teraz zrobiłem, w ten sposób tego, no nie róbcie. Postarajcie się... Ło, no... W ten sposób możecie to robić. To było ciekawe. Mhm. Dobra, zostańmy się na górę, zobaczmy, co tu widać. O, drzwiczki czerwone, czyli pewnie tu idziemy. E, ogółem tutaj są do zbierania torby takie żółte. Nie wiem, czy tutaj, pewnie tutaj patrząc na otoczenie gdzieś to by było. Takie kolekcjonerskie elementy jak w wielu grach. Ja tego zbierać nie będę. E, już kiedyś się w to bawiłem. Nie pamiętam szczerze mówiąc, czy wszystkie zebrałem. Ale, ale jakby to... Za, za dużo by frajdy może psuło z gry. Nie wiem, napiszcie, napiszcie co o tym myślicie. O, coś od burmistrza mówią w radiu. No, wyjdź stąd! Mówiłem, nie jest tych babeczek. Idziemy dalej. Na górę. Biegiem. Raus, raus, raus. No, wskakuj. Pięknie. I następny korytarz. I te drzwi są twoje. Tak, te drzwi są twoje. Pięknie. Te też. Kręcaj. Sala komputerowa. Dobra, nie wiem gdzie idziemy. Trochę ciemno. A, my już jesteśmy pewnie w tym budynku Rockburna. Znałem życie. I się teraz próbujemy dostać na samą górę. Nawet się nie rozglądałem, jak tu biegliśmy. O, tu będzie coś ważnego.
Tobie tylko to, co do mnie należy, wiesz.
Przerywnik, tak.
Nie wiem, co mam ci powiedzieć. Załatwiłem pewne rzeczy. Więcej osób wpłaciło mi na ręce.
Pewne rzeczy załatwił.
Bardzo im zależało, żebym została podana na pracę.
Pistolet! Możemy go wziąć i potem go rozładować, bo i tak go nie używamy.
Wygląda na różowo tam.
Co wy na to?
Za kilka dni sprawa się rozejdzie po kościach. Dzisiejsze nagłówki gazet wyścielą jutrzejsze kupy na śmieci. Daj spokój, ten Splinter już długo nie pożyje.
No.
Jak oni wszyscy. <laughs> Nasz projekt cały i zdrowy.
Policzmy. Tu trzy razy, tutaj przynajmniej dwa, cztery.
No i już,
No, siedem żyć już poszło, także teoretycznie dwa życia zostały, jeżeli to kot. Nie wiem, czy jest jakiś zwierzę, które ma więcej żyć.
I bez obaw.
Jak wiecie, to wrzućcie komentarz.
Kończyli, jest ta cisza i spokój. Jeśli wejdziesz powyżej poziomu ulicy, to na razie. I przyjdź bez żadnych kumpli. Pasi? No dobra. To ja wrzucę jakąś szamkę. Wiesz jak jest, muskuły się Same nie robią.
Mhm. Ojej. A, on już wyszedł. Jesteśmy w jego pokoju. W jego biurze. Weźmy coś, weźmy coś.
Czyli Robburn coś wiedział. Ciekawe, z kim się spotyka. Zgub niebieskich, wracaj tu i spróbujemy cię wkręcić na imprezę.
Dobra, uciekamy.
Uważaj, niebiescy do ciebie idą. Włączyłaś gdzieś cichy alarm.
Ale z...
Spadaj stąd.
Zobaczymy, czy dobrze pamiętam, gdzie tu. Mm, nie tak. To może tu. Nie, chyba jeszcze nie tu. Ło, szyba. Ale to musiało głupio wyglądać. No zobaczmy, czy coś takiego wyjdzie. Wyszliśmy piętro wyżej jeszcze. Dobrze. Oż wy! A wy tu po co? Wahoo!
Na dach pcha się więcej niebieskich.
Ło!
Pamiętaj, jesteś wrogiem publicznym numer jeden.
Zaraz mnie zabiją. A ja w ogóle...
Zabij kolesi, masz na plecach tarczę.
A ja w ogóle nie wiem, gdzie biec! A! La! A! Sio, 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 sio. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Uciekaj, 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 uciekaj! Sio! Sio! Są drzwi, są drzwi, są drzwi, są drzwi!
Nie zatrzymuj się, jeszcze ich nie zgubiłaś.
Czyżbyśmy wyszli? Jeszcze ich nie zgubiła? Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Ty, co on mnie walnął? Au, co to było? Nagle wszystko się stało białe i w ogóle... Dobra, nie wiem, gdzie skaczemy. Ale tam chyba mamy skoczyć. Przetoczyć. Udało się. Biegniemy dalej, biegniemy, biegniemy i uciekamy! Strzelają mnie! Nie do nas, nie do nas. Zielono, zielono, zielono to dobrze. Zielony to kolor... E, kolor, kolor, kolor zazdrości? E, to chyba nie za dobrze. Nie, żółty jest zazdrość, czy zielony? Co jest? Hej, winda! No chyba was porypało. Tak, tutaj biegniemy teraz szczurek, szczurek, prowadźmy szczurek. Dobra, pokazałeś, żeby w tą stronę iść. To bardzo dobrze z twojej strony.
Drake ma niedaleko kryjówkę. Kieruj się na żurawie, a jak się zbliżysz, przekażę nowe info.
Jezu. Na żurawia. Nie znałem takiej pozycji. Na żurawia. Mm.
Uważaj, Faith, niebiescy ściągają helikopter.
Lululu. No chyba ich porypało.
Wow, wow, wow. La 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 la. La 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 la. Łap się, łap się. Dobra, nie mam pojęcia, gdzie biegnę. Nie mam pojęcia, gdzie się przemieszczam, ale widzę już, że robię to źle. Wow. A może to tam? Tak, tam mam iść. To tutaj biegniemy i przeskok. Przeskoczyliśmy. I kolejny przeskok. Hop, hop, hop. Powiem wam, że
Uważaj, przed tobą psy. Chyba będziesz musiała walczyć.
kiedyś mógłbym powiedzieć, że no lekko mówiąc dość kiepsko celują, ale po tym jak miałem okazję sobie postrzelać ze snajperki, z helikoptera w B F-ie, nie, nie chcemy, nie, nie chcemy, nie chcemy. Tak, kurde, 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 chyba będziemy musieli ich jednak rozbroić. Albo i nie. Noż kurde. No dobra, to było trochę głupie. Stanęliśmy przed nimi, machaliśmy rączkami. E, ale wiecie co? Na tym, na tym będziemy kończyć ten odcinek, bo już, już czas jest. Także komentujcie jak zwykle, oceniajcie, łapki w górę jak się podoba, łapki w dół jak się nie podoba i komentarz zostawiajcie. Subskrypcja mile widziana, to zawsze, to zawsze pozytywnie motywuje do tego, żeby dalej nagrywać. I ostatnie tylko spojrzenie na helikopter, który w ogóle do nas nie potrafi wcelować. I see ya all.